Nauczanie domowe, 15 lutego. Ewangelia według świętego Marka, rozdział 8, wersety od 11 do 13. Faryzeusze zaczęli rozprawiać z Jezusem, a chcąc wystawić go na próbę, domagali się od niego znaku. On zaś westchnął w głębi duszy i rzekł: czemu to plemię domaga się znaku? Zaprawdę powiadam wam, żaden znak nie będzie dany temu plemieniu. A zostawiwszy ich, wsiadł z powrotem do łodzi i odpłynął na drugą stronę. To pierwsze zdanie z Ewangelii jest tak bogate i tak pełne zakamarków, że warto się mu przyjrzeć bliżej. Czytamy w nim, że faryzeusze zaczynają dyskusję z Jezusem. Zaczęli, jak czytamy w polskim przekładzie, rozprawiać. To słowo oznacza dociekać razem, czyli poszukiwać. I to była szansa. Szansa, którą, szczerze powiedziawszy, faryzeusze zmarnowali. Bo to słówko oznacza równocześnie wieść spór. I właśnie w tym kierunku poszli. Ta możliwość poszukiwania prawdy razem to i jako szansa dla każdego z nas. Jest to coś, co powinniśmy podejmować. Natomiast w momencie, kiedy od początku nastawiamy się na to, żeby spierać się z kimś, żeby kontrować tę drugą osobę, zaczyna się zmarnowana szansa. Faryzeusze mieli swoją koncepcję dyskusji, to znaczy byli nastawieni tylko na to, żeby Jezus uznał ich argumenty, ale oni nie chcieli przyjmować słów Jezusa. Rozpoczęli. To słówko oznacza dali początek. Przecież działalność Jezusa, Jego nauczanie, Jego cuda były już od jakiegoś czasu znane wszystkim. Oni nie uwzględnili tego. Tu jest mowa o tym, że to oni uważali, że dają początek czemuś. To oni uważali, że od tej chwili należy brać wszystko pod uwagę, słowa i czyny. Do tej pory tak jakby nie istniało to, co Jezus powiedział i to, co Jezus uczynił. Mogli inaczej zacząć, ale zaczęli po swojemu. Za każdym razem, kiedy nie uwzględniamy tych Bożych początków, uważamy, że od nas się wszystko zaczyna, że to my stanowimy ten pierwszy impuls. Pomylimy się niemal natychmiast, ponieważ nie bierzemy pod uwagę, że było coś przed nami.
że było to doświadczenie Boga i Kościoła, którego nie chcemy albo uznać, albo nie chcemy widzieć. I niestety to była postawa faryzeuszów. Następny element to domagali się. I znowu to słówko można przetłumaczyć jako pragnęli, czyli coś pozytywnego. Jeżeli ktoś czegoś pragnie, jeżeli chce znaleźć coś dobrego, właściwego, to będzie się rozglądał i te znaki dostrzeże. Przecież ta dyskusja rozpoczęła się po rozmnożeniu chleba. Ewidentny znak, jasne nawiązanie do Mojżesza, do manny, do ludu na pustyni. Wszystkie te znaki trzeba było rozpoznać, trzeba było dostrzec, ale oni domagali się. Znów chcieli, aby według ich kryteriów Bóg czynił znaki, nie według tego, co już uczynił, co było czytelne i widoczne. I ten jeszcze jeden element, wystawiając go na próbę, tak tłumaczy polski tekst. Po grecku można tam zobaczyć takie znaczenie testowania. Tak, to jest jakaś próba i to ma też element pozytywny. Chcę spróbować, chcę zakosztować tego, co Jezus mówi, co Jezus robi, ale równocześnie oni nie poszli w tym kierunku, żeby skosztować tej słodkości Ewangelii i słodkości czynu, który nie tak dawno ludzie skomentowali, wszystkim dobrze uczynił. Nawet głuchym słuch przywracał i niemym mowę. Nie chcieli tego skosztować. To słówko, wystawiając go na próbę, można też przetłumaczyć kusząc. I oni niestety poszli w tym kierunku. I ostatnie spostrzeżenie, które chcę poczynić co do tego zdania, dotyczy wyrazu nieistniejącego właściwie w polskim przekładzie. W greckim oryginale jest słówko mówiące, że faryzeusze wyszli i zaczęli rozprawiać. Wyruszyli. Chodzi o to, że prawdopodobnie ten wyraz podkreśla, że to była zorganizowana akcja. Do tej pory to były takie utarczki przy okazji, a tutaj musieli się naradzić, musieli to przygotować i wyszli w kierunku Jezusa właśnie jako akcja przeciwdziałania, akcja w kontrze do Jego mów i Jego czynów. Paradoksalnie to słowo wyszli można również w greckim języku przetłumaczyć jako przemijali, w znaczeniu przechodzili, odchodzili.
I kończyli się. Widzimy, że w momencie, kiedy ci ludzie w zorganizowanej akcji wyszli przeciwko Jezusowi, w chwili, kiedy ruszyli przeciwko Niemu, zaczęli przemijać. Jeżeli ktoś staje przeciw głosowi Boga i przeciw znakom Boga, przeminie. I widzimy, że Jezus głęboko w duchu westchnął na taką postawę. I oni znaleźli się po drugiej stronie jeziora. Oni byli po drugiej stronie barykady, dlatego że sami ją wybudowali i sami się tak ustawili. Widzimy więc, podsumowując, że była płonną ta dyskusja, która była prowadzona, ponieważ oni mieli zatkane uszy i zabetonowane serca. I niestety lekceważyli dzieła Jezusa, dlatego że mieli duchową ślepotę i przewrotne żądania. Oni, przystępując do dyskusji, nie usłyszeli tego pierwszego nauczania Jezusa: nawracajcie się. I chcąc niby znaku, nie zobaczyli tych wszystkich Jezusowych znaków uzdrowienia, rozmnożenia, panowania nad światem. Prośmy Boga, by nas chronił przed taką postawą. Byśmy byli otwarci. Byśmy byli tymi, którzy przyjmują to, co Bóg mówi, to, co robi. I że razem z Nim chcemy dociekać, odkrywać i pójść za tym, co mówi i czyni Jezus. Niech Ci w tym błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.